Jest krótka informacja, krótki film na temat właśnie kamienia z Rosetty.
Gdyby nie odkrycie pewnego niepozornego kawałka tablicy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym, być może po dziś dzień hieroglify pozostałyby dla ludzkości zagadką. To właśnie kamień z Rosetty pozwolił odszyfrować pismo starożytnego Egiptu i ocalić je od zapomnienia, co byłoby dla ludzkości wielką stratą, bowiem pismo było dla Egipcjan niezwykle istotne. Praktycznie na każdym zachowanym dziele sztuki czy artefakcie znajdują się hieroglificzne napisy. Dzięki zdobyciu szansy na ich odczytanie, badacze mogli poznać fascynujące historie ze starożytnego świata faraonów. Odkrycie z końca osiemnastego wieku związane jest z wejściem wojsk napoleońskich do Egiptu. Państwo to zawsze stanowiło zainteresowanie polityków z imperialnymi ambicjami. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym na terenach tych pojawił się Napoleon Bonaparte ze swoją armią. W owym czasie Francja prowadziła wojnę przeciwko europejskim monarchiom, w tym Imperium Brytyjskiemu. Napoleon dotarł do Egiptu z grupą archeologów. Po zdobyciu osmańskiego fortu, którego nazwę przemianowano następnie na Fort Julien, podczas prac konserwatorskich żołnierz natknął się na tablicę z wyrytymi inskrypcjami. Towarzyszący armii naukowiec, matematyk Michel-Ange Lancre, zrozumiał, z jak ważnym obiektem ma do czynienia. Wyryto w nim wiadomości w trzech różnych zapisach: Grece, drugim wówczas nieznanym i trzecim hieroglifami. Zrozumiano, że kamień z Rosetty, jak zaczęto nazywać ten artefakt, może dać odpowiedź na problem, z jakim naukowcy głowili się od lat. Cofnijmy się do starożytności, by wyjaśnić, skąd aż trzy zapisy na steli, jak określa się pionową tablicę z napisami lub płaskorzeźbami. Kamień z Rosetty powstał w sto dziewięćdziesiątym szóstym przed Chrystusem. Egipt był wówczas rządzony przez dynastię Ptolemeuszy, a ściślej przez Ptolemeusza piątego. Król ten otrzymał władzę po śmierci ojca w wieku sześciu lat, a w jego imieniu rządzili regenci. By utrzymać się na czele królestwa, młody władca potrzebował sojuszników. W owym okresie sytuacja państwa coraz bardziej się destabilizowała. W Dolnym Egipcie doszło do rewolty. Wojska państwowe obległy twierdzę rebeliantów z Delty w sto dziewięćdziesiątym siódmym, a natarcie to zakończyło się dla Ptolemeusza sukcesem. Przywódców powstańców spotkała sroga kara. Przewieziono ich do miasta Memfis, gdzie przy okazji ceremonii koronacyjnej władcy publicznie ich stracono, nabijając na pal. To wydarzenie upamiętniono dekretem, tak zwanym dekretem memfickim, zapisanym w trzech rodzajach pisma i dwóch językach. To właśnie jego treść znajduje się na kamieniu z Rosetty. Dekret ten określa się jako polityczny kompromis pomiędzy klasą duchowną a grecką władzą, bowiem zawarto w nim wiele ustępstw na rzecz kapłaństwa. Poparcie tej grupy było potrzebne dla zabezpieczenia władzy Ptolemeusza. Wspomniane jest również jego zwycięstwo nad buntującymi się przeciwko greckiej władzy Egipcjanami.
Aby rozporządzenie było zrozumiałe dla wszystkich zainteresowanych, umieszczono je w dwóch językach, w trzech zapisach. I tak oto mamy hieroglify, zapis używany przez klasę kapłańską, zapis demotyczny, jakim posługiwali się niewykształceni Egipcjanie na co dzień, oraz grekę będącą oficjalnym językiem państwa i jego administracji, co było następstwem podboju Egiptu przez Aleksandra Wielkiego. Kamień obecnie znajduje się w British Museum, gdzie kilka lat temu miałem okazję go oglądać na konferencji dotyczącej gry Assassin's Creed Origins, z której zdjęcia wykorzystałem w tym materiale. Jak możemy dowiedzieć się z bloga muzeum, dekret napisano na kamiennych stelach, które następnie umieszczono w egipskich świątyniach. Kamień z Rosetty nie był więc unikatowy, stanowił raczej starożytny odpowiednik kserokopii dokumentu. Sam w sobie nie miał wielkiej wartości, to właśnie umieszczenie treści dekretu w trzech pismach świadczyło o wyjątkowej wartości kamienia. Wróćmy z powrotem do czasów wojen rewolucyjnej Francji. Francuzi szybko zdali sobie sprawę, z jak ważnym obiektem mieli do czynienia. Jednak cały czas nie udawało się odczytać hieroglifów, gdyż te nie były po prostu przełożeniem słów z greki, jak początkowo sądzono. Presja wciąż rosła, a apetyt na odczytanie tajemniczego pisma zwiększył powrót z wyprawy po Egipcie Vivanta Denona, artysty i arystokraty, który przybył do Egiptu z Napoleonem. Podczas swej podróży naszkicował tysiące obiektów z miejsc takich jak Dolina Królów, Luksor, nekropolia w Gizie czy piramida Cheopsa. W jego notatkach znalazło się wiele rysunków hieroglifów. To właśnie wtedy Europa oszalała na Egiptomanię. Wszyscy chcieli wiedzieć, co te tajemnicze znaki przedstawiają. O odnalezieniu kamienia z Rosetty dowiedzieli się również wojenni przeciwnicy Francuzów, Brytyjczycy. Stopniowo wypierali oni wojska francuskie z Egiptu. Napoleon został pokonany. Wśród zapisów traktatu aleksandryjskiego z tysiąc osiemset pierwszego znalazł się także ten dotyczący wszelkich zdobytych podczas wojny artefaktów. Ustanawiał on, że wszelkie skarby odnalezione na ziemi egipskiej, arabskie manuskrypty czy rzeźby od teraz są dobrem wspólnym i trafiają pod kontrolę brytyjskich generałów. Zapis ten zatwierdził także status kamienia z Rosetty, który już w tysiąc osiemset drugim został wystawiony na widok publiczny w British Museum. Egiptomania była wówczas w pełni, a naukowcy wciąż próbowali odczytać hieroglify. Ostatecznie udało się to Francuzowi, Jean-François Champollionowi. Nie było to łatwe zadanie, gdyż wcześniej wiele osób próbujących odszyfrować hieroglify myślało, że nie są one oparte na literach, ale na obrazkach, co wynikało z mylnej sugestii greckich historyków. Pismo to w czwartym wieku naszej ery wyszło z użytku, a ludzie stopniowo zatracili umiejętność jego odczytywania i pisania. Dzięki kamieniowi z Rosetty ci, którzy znali antyczną Grekę, mogli odszyfrować hieroglify. Jean-François Champollion zidentyfikował fonetyczne znaczenie wielu znaków, co było ważnym krokiem na drodze do zupełnego zrozumienia hieroglifów. Pomogła mu w tym nie tylko znajomość greki, ale też koptyjskiego, języka chrześcijańskiego kościoła egipskiego używanego w liturgii. Dzięki jego wysiłkom zdobyliśmy wiedzę o fascynującej historii państwa faraonów. Kamień z Rosetty praktycznie nieprzerwanie od tysiąc osiemset drugiego Jest wystawiony we wspomnianym muzeum, choć władze Egiptu od dwa tysiące trzeciego co jakiś czas podnoszą temat jego zwrotu do miejsca pochodzenia. Póki co bezskutecznie. Przy tej okazji warto wspomnieć, że Egipt zawsze był obiektem zainteresowania imperiów i był tak traktowany. Autorzy programu A History of the World z B B C podkreślają, że tak naprawdę są na nim zapisy w czterech językach, bo mamy tam jeszcze wyryte po angielsku zdanie przechwycone przez brytyjską armię w tysiąc osiemset pierwszym, zaprezentowane przez Jerzego trzeciego. Egipska pisarka Ahdah Suif, wypowiadająca się w programie, zwraca uwagę, że kamień z Rosetty jest żywym dowodem na to, że Egipt był teatrem wojen obcych społeczności i można traktować go jako symbol europejskiej kolonizacji. Najpierw wszedł w ręce francuskich wojsk pod wodzą Napoleona, a później został im zabrany przez Brytyjczyków. Nikt nie pomyślał, że może należy po prostu do Egipcjan. I to już wszystko na dziś. Jeśli wy też lubicie zagadki i chcielibyście poczuć się jak prawdziwi poszukiwacze skarbów, to serdecznie zapraszam was do odwiedzenia warszawskiego escape roomu, wyjście awaryjne i sprawdzenie pokoju w cieniu piramid, w którym mogliśmy dzisiaj nagrywać. Byłem tu wcześniej z moją ekipą i mogę wam obiecać, że naprawdę warto. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej odcinków na temat Egiptu, a my widzimy się wkrótce. Piona!
Po tych ciekawych informacjach na temat pochodzenia, źródła pochodzenia kamienia z Rosetty, powiedzmy sobie o wierzeniach egipskich. Egipcjanie, jak wiemy, wyznawali wiarę wielu bogów, czyli byli politeistami. Przypisywali bogom duży wpływ na różne sfery życia, dlatego tak ważną rolę odgrywało u nich regularne składanie ofiar oraz uczestnictwo, uczestniczenie w modlitwach. W przeciwnym razie, jak wierzyli, mogli się narazić na gniew bogów. Co istotne, każdy region Egiptu miał własnych bogów, którym mieszkańcy oddawali cześć. Na przykład patronem miasta Memfis był Ptah, natomiast patronem Teb, miasta wokół, niedaleko którego znajdowała się Dolina Królów, czyli największy ówczesny cmentarz faraonów, był Amon. Istnieli również bogowie, których kult sprawowano w całym państwie. No i tutaj należy wymienić najważniejszego boga, boga Re, czyli boga Słońca. Kolejnym bogiem w hierarchii bogów po Re był Ozyrys. Ozyrys patronował cyklicznemu odradzaniu się życia i rządził światem umarłych. Kolejnym bogiem istotnym był Horus. Horus otaczał opieką faraonów i był bogiem nieba. Ważną rolę odgrywała również Izyda. Izyda była boginią płodności oraz przypisywano jej wpływ na, i na rodzinę. Dbała o rodzinę. Ponadto czczono jeszcze kilkadziesiąt innych bóstw.
I to, co już było też wspomniane w materiałach filmowych, specyficzną cechą egipskich wyobrażeń religijnych było to, że bogowie byli przedstawiani z głowami zwierząt lub nawet w całości zwierzęcej postaci. Pewnie wynikało to z faktu uznania pewnych cech zwierzęcych, atrybutów takich jak szybkość, bystrość, siła za te, które pochodziły od bogów. Dlatego starano się je uzewnętrznić. No i teraz tutaj mamy takie informacje na temat głównych bogów egipskich.
Jakiś czas temu odbyły się targi E trzy, czyli jedno z największych, jeśli nie największe wydarzenie gamingowe na świecie. Przedstawiona tam została gra Assassin's Creed Origins, której akcja dzieje się w czasach starożytnego Egiptu. Osobiście nie mogę się doczekać produkcji, bo jak dla mnie zapowiada się naprawdę obiecująco. Ale jak starożytny Egipt, to wypadałoby dowiedzieć się co nieco na temat mitologii egipskiej, dlatego też w tym odcinku porozmawiamy sobie na temat, który pojawia się w komentarzach co odcinek. Mowa oczywiście o mitologii egipskiej, chociaż znowu ograniczymy się do najważniejszych bogów, a może kiedyś pojawi się odcinek, w którym przedstawię kilka oddzielnych mitów. Tak więc zaczynamy. Ra, czasami zwany również Re, był bogiem słońca, stwórcą świata i panem ładu we wszechświecie. Przedstawiany z dyskiem słonecznym i z głową sokoła bądź jastrzębia, uważany był za najważniejszego z bogów i władcę ludzi. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że dawniej panował on na ziemi tak jak faraonowie w Egipcie i codziennie opuszczał swoją świątynię w Heliopolis, by wędrować przez dwanaście prowincji w ciągu dwunastu godzin. Niestety, gdy zbliżał się do ludzi, spalał ich, co skłoniło go do opuszczenia ziemi i wędrowania w dzień po niebie na barce milionów lat. Często schodził do podziemi, gdzie panował Ozyrys. A Ozyrys był bogiem śmierci i odrodzonego życia, wielkim sędzią zmarłych. Przed wiekami nauczył ludzi uprawy roli. Przedstawiany w postaci człowieka w koronie atef na głowie z insygniami władzy królewskiej w dłoniach, owinięty był w bandaże na kształt mumii, a jego twarz była pomalowana na kolor zielony. Wiąże się z nim taka historia, że jego ukochany brat Set zabił go, lecz Izyda, będąca żoną Ozyrysa, poskładała jego ciało do kupy, a ten wrócił do życia. Później się działy jeszcze inne ciekawe rzeczy, ale to już musicie sami sobie doczytać. Wracając do Seta, to był on panem burz, pustyń Górnego Egiptu, ciemności i chaosu. Ostatecznie został uznany za tego złego, no jakby nie patrzeć, zabił swojego brata. Przedstawiany był jako człowiek z głową nieustalonego do dziś zwierzęcia. Mi osobiście ta głowa przypomina głowę mrówkojada, ale się specjalnie na tym nie znam, tak więc nie będę się wypowiadać. Mówiłem już o Izydzie, która jak również mówiłem była żoną Ozyrysa oraz jego siostrą, ale to w mitologiach jest już normalne.
Przez starożytnych Egipcjan była uznawana za boginię płodności i opiekunkę rodzin. Co ciekawe, inne z jej imion brzmiało Izis, co w dzisiejszych czasach może się źle kojarzyć. Wszędzie jest ukazywana jako najlepsza matka i wcielenie dobroci. Razem z Ozyrysem i ich synem Horusem należała do naczelnej trójcy bóstw w starożytnym Egipcie. Jeśli chodzi o tego całego Horusa, był on synem Ozyrysa i Izydy, chociaż gdzieś przeczytałem, że mógł być on również dzieckiem Geba i Nut, którzy byli takimi jakby odpowiednikami Uranosa i Gai z mitologii greckiej. Wracając do Horusa, to był on przedstawiany jako sokół, bądź jako człowiek z głową sokoła.